Cześć wam.
Siemano, motherfuckery. Lecimy dalej z Bloodraynem. Pajdak robi swoją ulubioną misję dzisiaj, bo to jest, kurde, moja ulubiona misja. Aż ty!
Weź zasij go.
No właśnie patrzę, że mi żeś, kurde, oczywiście dużo HP nie zostawił.
No wybacz.
Nie no, spoko. Czekaj, o kurde. A, bo ty jest ten.
Nawet tego nie zasiesz.
Ale go rozpierdzielę. A ty! A pa, jakie nacięte zostają. Dobra, i ja mam tutaj wyeliminować trzech oficerów. Ja tą misję znam, bo to jest moja ulubiona. W demówce ona była. Wiesz, o co chodzi?
O.
Jest. Intruda! A!
Twoda.
Czuję emocje? A, tu intruda. Caps lock, czyli rage.
Ciachaj go.
Ciach bajera. Ty hardy jest.
No, zaraz zginiesz.
Być. Spoko, nie zginiesz. Znaczy nie zginę. <laughs>
Jeb.
Patrz, yeah! I piąty level normalnego ataku.
O. Spoko.
Tak to się robi tutaj. Na LamGamesTV, yo.
Okej.
Na rage'u sobie tu przebiegnę.
A.
Na dół.
To ale... O. Mi ci brakuje już HP, nie?
No brakuje mnie.
Dobra, wyłącz tego rage'a.
Co do mnie? I se doładuję HP.
Tam jeszcze na górze jest.
Wiem. Szczeliłem, że mnie... Strzelał mnie. No zajachaj go.
Ojej. Aż mu czapka <laughs> wypadła.
Hehehe. Kurwa. Znaczy, kurde. O! Co mnie do wody chciał.
Dobra, gdzie ty masz iść? A, tutaj.
To ja to muszę sobie pozabijać.
O tam.
No. No to sobie muszę pociąć trochę, bo wyszedłem z wprawy slashowania. Zdech?
Nie.
Ale się wykrwawiał już. Tego to ja sobie przyciągnę. Hat.
Dawaj go!
Siecio do mnie! Jak Spider-Man.
O. Spider-Man dobra gra.
Spider-Man dobry komiks.
Tylko jedynka. No, komiks też.
I bajka i w ogóle Spider-Man jest...
I w ogóle film.
<laughs> Spider-Man jest spoko.
W ogóle całe uniwersum to Spider-Manów.
O, masz. Intruda alarma.
Masz już rage'a. Wow.
Chodź tu.
Ale juchy.
No da, strzelaj do mnie z tyłu. Się wkopałem.
Ktoś do mnie chyba strzelał.
No, chyba tak. No, to ten.
Masz pojechane.
<laughs> Co on zrobił?
Granata se rzucił pod dupsko, nie?
Aha. <laughs>
Może wykorzystałem to.
Ech, ta inteligencja przeciwników.
To intruder. A, tu byłem. <laughs> Widać, widać.
No. <laughs> Nie, musisz, wiesz, jump.
Wiem.
O, właśnie.
I tu jest, kurde, drugi boss, którym jest lipa, bo może wyskoczyć error.
No, bo tu jeden ma Panzerfausta. Właśnie.
Ta, ta.
Gotowe.
Idę najpierw Panzerfausta rozwalić.
No.
Dobra.
Już.
To ja se wezmę.
Ale jeszcze drugi jest chyba.
Ja se wezmę tego Panzerfausta.
Dobra, ty, ale ci HP zmniejsza się. No i włączaj rage'a. A, żeś. Jep. Jep, jep. Jep.
<laughs> Jep, jep.
<laughs> A co jest?
Nie wiem, coś mi się mysza przycięła. Ale coś długo się schodzi, nie?
Dobra, już po nim. Oh yeah.
Dobra. Stefan Gusapon, HPP eliminated.
Wyższy inżynier. Dobra, włączaj rage. Chociaż już tak nie masz go. To idę ciebie na kurwia.
Który to?
No tam. Tam jeszcze biegnie.
No nie, no ja to zaraz załatwię wszystko. Jakoś mało, mało HP dajne. Ło.
Brudną krew ma.
Tak, no to musi być pure blood. Dobra, rozkminiam, że muszę iść tymi schodkami.
Tymi?
No stary, słuchaj, tak mi się wydaje.
Chyba nie.
Gówno.
Na dół.
Nie slow-mo. No, no.
No, na dół. Coś tu jeszcze napieprze. O.
Są chłopaki.
Dobra, leć.
No idę, idę. Tu gdzieś, nie?
O tam właśnie.
Słuchaj, no nie mam większy... Ojeju, co to za... <laughs> Jak oni wyglądają, ty?
Te ufolutki nas nawiedzili.
Dobra, to ja sobie muszę rage'a doładować. No kurde, on się wpartolił, wiesz. Nie wiem, czy ja tu chyba na górę muszę iść, tylko nie wiem, czy tędy.
To weź sprawdź. Tam jeszcze ktoś nawala do ciebie.
Dobra. Ufole wszędzie, czekaj. 3. A na górę muszę iść, tylko nie wiem, którędy. To jest w ogóle jakaś zamrażalka.
Jak ona się wgryza przez ten kombinezon?
A, nie mam pojęcia. No wiesz, w końcu ma zęby. Takie wiesz.
No, siema świniak. <laughs> Tak nawiązując do teksańskiej masakry, którą oglądaliśmy, nie?
A. Dobry film.
Dobra.
Polecamy.
Zajrzyjcie na naszego bloga www.horror-fanatic.blogspot.com i tam się wszystkiego dowiecie. Cisnę tędy. O, dobrze cisnę.
No. Dobrze? Na pewno?
No.
Tu ktoś jest.
No słyszę. A to ja <laughs> zasłużył sobie.
A żeś go w jaja kopnął.
Nie no, bo szukam tego wyjścia, nie wiesz.
To chyba tutaj. No. I po nim.
W washroomie?
Wasze. Chyba tak. No tak, bo to kibel, no.
A, ten kiblowy, no ta.
No.
No to już od razu rage'a walnę. Co się zdziwił?
<laughs> Nic.
Już, krótka piłka. Z Rayne nikt nie ma szans, szczególnie jeśli gra w Bloodrayne LamGamesTV.
Timoteusz? Ja. Jakieś dziwne imię ma.
Bo słuchaj, imiona są dziwne.
Dobra, a gdzie teraz masz cisnąć?
Czekaj.
Next area.
Ło. No. Jak się tak nie da, to go zasnę. Będzie mnie uciekał tu. Łobuz jeden. No next area, gdzie może być next area? Chyba tu, bo jest dużo typa.
No stary. Ale kosisz.
Kurde. Jak kosiarka spalinowa ręczna.
No fakt. Ty chyba wracasz się, wiesz?
Nie.
Weź zobacz.
Czekaj.
Wow.
Nie no, gdzieś tam na dole to jest. O. Otworzą się te drzwi łobuzy?
Te nie, ale te tak.
Tak, tu masz jeszcze jakieś
No dobrze.
No, no zasiekaj mnie to. Dobrze, dziękuję.
Ja.
Ta, to będzie tu. No nie ma bata.
Weź sprawdź, dla pewności.
Ciach.
Te.
Ta. I ciach bajera. Także widzimy się w następnym odcinku. Przyszedłem na etap. Czujesz dumę? Czujesz dumę? Czujesz dumę? <laughs> No, tylko sobie walniemy jeszcze save'a.
Czuję dumę.
Nef save. Także na razie, ziomy.
Do widzenia.